One more night, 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 night. One more night, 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 night. One more night, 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 night. You are all I can remember.
Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. W końcu to mamy, czyli nadszedł dzień, aby sprawdzić ten agregat uprawowo-siewny, zestaw siewny, różnie to można nazwać, aby sprawdzić to w końcu w praktyce, czyli gdzie? W polu, w polu przy siewie czego? Owsa. Owsa, bo mamy początek marca i jest moim zdaniem czas najwyższy, aby wysiać owies. Mamy zasypane dwieście kilo, tyle pomieści skrzynia owsa. A więc cóż, zapraszam na odcinek, aby sprawdzić, czy to, co było ostatnio robione, poświęcone dość sporo czasu, dużo cięcia, dużo spawania, trochę kombinowania. Dzisiaj nadszedł czas, aby to zweryfikować, czy to wszystko miało sens, a wy będziecie tego naocznym świadkiem. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek. Ja już mam, tak jak mówię, wszystko zrobione. Próba zasypany, próba kręcona zrobiona. Jest ustawiony na jakoś dwieście dwadzieścia kilogramów, no i tak przydałoby się go wysiać. Owies lekki, po czterdzieści kilogramów w worku.
Zasypane dwieście kilo. Mamy takiej rezerwy osiemdziesiąt kilo w osiemdziesiątce, no bo już nie jedziemy drugim ciągnikiem. Jak się prowadzi po podwórku? Pierwsze wrażenia po wyjeździe ze stodoły, gdzie był zasypywany siewnik. No moi drodzy, jak sobie tam z pędem tak próbowałem przyjechać przez uskok do wjazdu do stodoły, przód delikatnie skacze, czyli wiadomo, na próżniach już trzeba będzie uważać. W pszenicy weszłoby w siewnik jeszcze sto kilogramów więcej, czyli już wiemy, że jazda po polu z pełnym siewnikiem pszenicy nie byłaby zbyt komfortowa. Bardzo możliwe, że jeździlibyśmy na dwóch kołach. Tak jak wspominałem już przy budowie, jeszcze przed projektem yy, agregatu, był już zamiar na balast. Balast taki dwieście pięćdziesiąt kilogramów, plus minus oczywiście, bo to nigdy nie wyliczymy dokładnie, na wzór tego, co był robiony balast w Perkinsie. Więc jeśli tutaj dociążymy go dwieście pięćdziesiąt na przodzie, bo to nie chodzi tylko o ten agregat, tu tak jak wspominałem, chodzi też o talerzówkę, no to wam powiem, że na pewno zrobiłby się stabilny. Zrobiłby się stabilny i to wtedy miałoby wszystko sens. Yy, oczywiście też można powiedzieć, przecież nie musisz zasypywać całej skrzyni, możesz sypać po dwieście, po sto pięćdziesiąt. No tak, tak, zgadza się, ale no, wydaje mi się, że bardziej komfortowo jest, jak zasypiemy trzysta kilogramów, to wtedy możemy trochę sobie pojeździć po tym polu, a nie co dwa przejazdy stawać i dosypywać. Ale to wiecie, to jest wszystko do dopracowania, to są naprawdę mało istotne szczegóły. Szczegóły są takie najważniejsze. Właśnie, zostało założone siedemnaście aż siedemnaście łap. Łapy są rozstawione po trzydzieści sześć siedem centymetrów, gdzie były po czterdzieści pięć, czyli plus minus te osiem centymetrów łapy zostały zwężone. Czyli wyszło <clears throat> tak, jakbyśmy dołożyli po jednej łapie do rzęda, w rząd. Ogólnie w pierwszym rzędzie doszło trzy łapy. Dlaczego? Dlatego, że tu, gdzie są skrajne łapy, były kółka. I te łapy zastępowały nam łapy w rzędzie trzecim, czyli te najszerzej biorące. Teraz mamy te łapy z przodu, czyli do pierwszego rzędu dorzuciliśmy trzy łapy, do drugiego jedną. No to mówię, tak wyszło, że to, to yy, yy, gdzie kółka zabierały, to wyszły, uzupełniliśmy plus po jednej łapie, także jest, no powiem wam gęsto, jest siedemnaście łap i one, zobaczcie, naprawdę by się fajnie, jeśli by się nie zapychało, to powiem wam, robiłoby to robotę, robiłoby, bo, no bo jest naprawdę gęsto. Łapa, tak jak ja y, czytałem, szeroka łapa, jej mm, szerokość robocza wynosi od dziesięciu nawet do czternastu centymetrów. Zależy jeszcze jaka jest y, radliczka, także no, bo wiecie, ona ma powiedzmy te pięć centymetrów czy cztery, cztery chyba, no ale ona uprawia ziemię trochę szerzej. Załóżmy, że uprawia dziesięć, dziesięć w tą i dziesięć w tą, dziesięć w tą i dziesięć w tą, to mamy czterdzieści, nawet mamy zapas jakieś dwa trzy centymetry, czyli łapy naprawdę fajnie powinny pracować.
Łapy szerokie, no cóż, wał nasmarowany, głębokość wału ciężko ustawić. Kto oglądał odcinek z budowy, tam na koniec było też pokazane, jak fajnie wyszło to, na czym mi bardzo zależało, a mianowicie na czym, że gdy agregat będzie wychodził z ziemi, on wyjdzie, dopiero zacznie być podnoszony siewnik, czyli dojeżdżając do końca będziemy w stanie podnieść agregat i dojechać do, do miedzy albo do końca pola. Ale to wszystko mówię w teorii. Zapraszam, jedziemy na pole, hektar dwadzieścia, hektar trzydzieści owsa do zasiania, także to, to żaden wyczyn, ale to będzie okazja, żeby sprawdzić, wyciągnąć wnioski, może coś jeszcze zmienić. No ciężko cokolwiek teraz powiedzieć, to na pewno powiemy sobie na początku, nie ma co przedłużać, ruszamy na pole i tam wszystkiego się dowiemy. Cóż, po szosie prowadzi się znakomicie ciągnik, no tak jak z osiemdziesiątką, wiadomo, że jak jedziemy czwórką gdzieś tam na wybojach na zakołysze, no to ten przód tak podskakuje trochę, ale ogólnie nie ma tragedii, zestawik sobie wisi pięknie. Także no jedzie się, ale no na polu to wszystko wygląda zupełnie inaczej. Podłoże jest miękkie, są bruźny. No tutaj mamy, moi drodzy, pole nieorane, nic nie, o, sorry, nieuprawiane. Orane na jesieni, pole słabe, zapyrzone, nowa dzierżawa. Także no jeśli to uda się tym zasiać tutaj, na tym polu, to powiem wam, pod rzepak, pod zboża na polach, które są wyrobione, zadbane, będzie po prostu bajka. No taka jest teoria, zaraz się przekonamy. Ten pierwszy wjazd, trzeba zobaczyć głębokość wału, czy ciągnik będzie dawał radę. No dużo mamy niewiadomych yy, w tym momencie, ale to wszystko powoli się nam objaśni. Maszyna dojechała na pole, to jest już jakiś plus. Tutaj mamy N P K rozsiany, około no, sto pięćdziesiąt kilo na hektar powiedzmy, może trochę lepiej, sto siedemdziesiąt. Wszystko dojechało, no i teraz co, rozkładamy grabki. No i jedziemy, zobaczymy, co się będzie działo. Zobaczcie, tak jak mówiłem, na polu nie jest robione nic kompletnie, nic. Jest tylko rozsiane, po tym co było na jesieni zaorane, w miarę ładnie oczywiście zaorane. I w to miejsce został rozsiany tylko M P K, wczoraj było przejechane Perkinsem, nic więcej nie robione. Zobaczymy, zapiszmy to ujęcie, zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy po zasianiu agregatem. Chwila teraz cięcia, ja muszę to przejechać ze dwa, trzy razy, zobaczyć, żeby się skupić na tym właśnie. No i będziemy nagrywać. Ale wam powiem, to jest bajka, co ten agregat robi, kurde. Tu nic nie przestawiane, nic nie ustawiane, tak jak na podwórku złożono.
I to idealnie idzie. Głębokość na tej pierwszej fazie jest idealna i to no, na twardym polu po zimie, no. Jedyne co, to osiemdziesiątka też ma co robić, wam powiem, siedemnaście łap, pole ubite, no i naprawdę jest, jest co robić. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Póki co odpukać, zero komplikacji, nawet gdzieś coś podlizie, to jestem w stanie podnieść agregat delikatnie, siewnik dalej sobie sieje. Zaraz dojedziemy do końca, zrobimy jakiś przegląd. No i tak to <laughs> wygląda, moi drodzy, zobaczcie, jak to pole po zimie wygląda po przejazdach. No ja jestem naprawdę mega zaskoczony. Aż takiego rezultatu się nie spodziewałem. Jest po prostu pięknie. Grabki zagrabiają wszystko, dosłownie wszystko, nawet jednego ziarenka nie mamy. Mamy ziemię wilgotną posiane. No długo by jeszcze wymieniać atuty. Także powiem wam, że naprawdę jest to mega. No w polu, gdzie będzie to po orce, na pewno będzie to yy, lżejsze dla ciągnika. To nie ma co ukrywać, że tutaj no osiemdziesiątka czuje, że, yy, że robi, no ale tam to jest zapyrzone pole, tam dalej to naprawdę jest łapy, już wiem, że tak zostaną, nic tu nie będziemy odejmować. siedemnaście łap pasuje, robią robotę, także no jestem naprawdę zadowolony. Zobaczymy, jak do końca będzie. Rozstawiamy teraz kamery, poobserwujcie wy, jak to idzie. Zerkniemy jeszcze z drugiej strony, bo ja wam powiem, naprawdę jestem zadowolony. Widziałem pracę takich agregatów. Ja wiem, że zaraz powiecie, a co to za agregat łapkowy. Słuchajcie, gdybym ja miał naprawdę dużo ciężkich ziemi, to faktycznie ten agregat nie robiłby roboty, ale zobaczcie, głównie właśnie to są średnie takie ziemie u mnie, tak jak te. To o czym my tu będziemy mówić? Zobaczcie, ten prosty agregat, jaką robotę robi. Yy, to co tutaj więcej? Wirówkę tutaj nam potrzeba na, na tego typu ziemię? No chyba nie. Ja wiem, gdzie są borowiny, gdzie są gliny. Często piszecie w komentarzach. Zdaję sobie z tego sprawę, ale u mnie, na moich ziemiach, to zdaje egzamin, to robi robotę. Po co ja mam robić przejazdy agregatem, uprawiać to, przesuszać ziemię bez potrzeby, jak mogę wszystko zrobić na raz? A to jest naprawdę oszczędność czasu i pieniędzy, no bo wiadomo, każdy przejazd to jest paliwo, które no nie jest najtańsze i to już od kilku lat. Także będą, jak to się mówi, z tego ludzie. No cóż, róbmy dalej. Trzeba się dowiedzieć jeszcze, jak może coś w końcu wyjdzie. Na razie cała konstrukcja zachowuje się idealnie. Wysieliśmy już, no nie wiem ile, worek, półtorej i już ten przód się też inaczej zachowuje. Wiadomo, trzeba ostrożniej przez mróz, nie tak pewnie jak z siewnikiem samym przy ciągniku, ale no nie ma, naprawdę nie ma tragedii, także zadowolony jestem i to bardzo.
No i tak, moi drodzy, przepołowione bliżej niż dalej już. Działka ucieka, ucieka i to naprawdę ucieka nie wiadomo kiedy. Idzie świetnie, idzie świetnie, nic się nie zapycha. Ładnie się na tym piasku to wszystko obczyściło. No nie ma, nie ma się czego czepić, naprawdę nie ma. Jedyne co trochę stuka czasami siewnik jak podbija, bo tutaj tej tulejki nie zamontowałem. Tu trzeba przerobić na sworzeń albo zrobić tulejkę. Tutaj wszystko, y, zaczep, który trzyma siewnik, wszystko funkcjonuje bez zarzutów, tak samo wał. Ustawienie wała jest, wału jest idealne teraz. Trochę faluje, jeśli patrzymy na, na pole, na przejazd teraz. To nie jest kwestia tego, że jest ciężko utrzymać ciągnik, tylko po prostu latałem dronem i jednocześnie yy, no siałem, nie? Także jestem sam i tutaj chcę dla was trochę ponagrywać, bo Piotr oczywiście na wczasy pojechał. I, i co? I zaraz kończymy pole. Ucieka nie wiadomo kiedy. Powiem wam, ja się już nie mogę doczekać siewu rzepaku. Tutaj już, yy, gdzie nie było od miedzy, faktycznie na początku mówiłem, że osiemdziesiątka ma ciężko. Tutaj już tego nie ma. Jedyne co właśnie już wam pokażę, gdzie mogłoby być lepiej, to że widać niektórymi miejscami siewnika koła, przejazdy. I to gdzieś się tam oznacza. No, grabki w sumie, gdyby były te fałki zagarające, może by to jeszcze wyglądało lepiej, ale i tak tutaj dajcie spokój. W pole orane jesienią wjechaliśmy i taka robota zrobiona. Dosypałem półtorej worka owsa, wydaje mi się, że już wystarczy. Może nawet zostanie, a gdy nie, no mamy rezerwę. Pół woreczka, takie dwieście. No tak jak mówiłem, dwieście dwadzieścia jest ustawiony siewnik i wychodzi na to, że tak wysiewa, jak było ustawione. Także cóż, lecimy dalej. Zakładamy może kamerkę gdzieś tutaj na tę maszynę i poobserwujcie, jak to pracuje z zewnątrz, bo sam jestem ciekawy, na e, nagraniach potem sobie to pooglądam, bo wiecie, z kabiny nie da się wszystkiego zaobserwować. Na przykład tych skrajnych łap ja nie widzę tutaj z kabiny. Tak jest niestety, błotniki w osiemdziesiątce są tak e, skonstruowane, że no nie idzie tego e, wyczaić wszystkiego z kabiny. W tym nowszym typie chyba nawet jeszcze gorzej jest, także nic na to nie poradzimy, ale tak jak sieje siewnik, wszystko widzimy. No i jeździmy osiem i pół na godzinę dwójeczką, także to też jest diametralna różnica niż to co Perkinsem. No i odpada nam oczywiście uprawa. I już ostatnie przejazdy, można powiedzieć. No wam powiem, aż szkoda, że tak mało tego pola, bo by człowiek tutaj potestował, bo naprawdę jak ja to zawsze powtarzam, jak robota idzie, to aż się robić chce. A idzie, idzie wam powiem, a tym bardziej, że to maszyną stworzoną przez samego siebie to jest takie trochę zadowolenie. Nie ukrywam, żadnych komplikacji. Także no, jest się z czego cieszyć. Przy tym polu to wiecie, to tylko zabawa, to tylko testy. Ale jak będziemy sieli rzepak, będziemy sieli zboża ozime, no to naprawdę wtedy się zauważy sens tej maszyny i jej zastosowanie, bo wtedy naprawdę dużo, dużo nam ona ułatwi. Teraz to tak jak mówię, głównie zabawa, testy. O, zobaczcie, jakie tutaj y, pole zaperzone w tym miejscu. A jeszcze co do statyczności, tak jak kiedyś mówiono, mówiono, osiemdziesiątka nie ma przodu, będzie bardzo źle się prowadzić. Nie widzę żadnej różnicy, nie widzę naprawdę żadnej różnicy w tym, co jest teraz, a w tym, co yy, było z samym silnikiem, także ja tutaj żadnego problemu nie widzę, także tak to wygląda, moi drodzy. I widzicie, warunki tutaj wcale nie są proste w tym miejscu. I moi drodzy, opłacało zrobić się ten zaczep na wahadle, na yy, mocowanie siewnika, bo wiecie, jaki to jest atut, gdzie jest właśnie perz. Czasami trzeba gdzieś zelżyć, coś podnieść. I tak byśmy sobie po prostu robili tylko i wyłącznie mijaki na polu. A tak, moi drodzy, podnosimy agregat, a siewnik nam y, zostaje, sieje dalej. To jest mega, mega właśnie atutem tego, że to pracuje na wahadle, także no cóż, za chwilę zakończamy odcinek, bo pole się kończy i testy dobiegają końca. No i co tutaj można gadać? Pole zostało zasiane Moim zdaniem bardzo fajnie. Nie ma się tutaj o co przyczepić. Do pracy agregatu tak samo nie mam najmniejszych zastrzeżeń. No nie ma, żeby nawet chcieć, to, yy, to nie ma się o co czepić. No i bardzo ładnie, wszystko prawie zostało wysiane, pół worka w zapasie. Nie ma, nie ma naprawdę, nie ma nic do poprawki, nie ma, każdy spaw trzyma, żaden spaw nie puścił, nic się nie zgięło, nic się nie odgięło. No nie ma, jedyne co, ale to wiedziałem o tym, tutaj trzeba to lepiej zrobić. Zero przeróbek, piaskować, czyścić, malować i zestaw mamy jak lalka. Na moje ziemię oczywiście podkreślam, bo wiem, zaraz ruszy ta lawina komentarzy, a bo jakbyś zobaczył prawdziwe ziemię, ciężkie i tak dalej i tak dalej, to by stwierdził, że to jest słabe. Tak, tam jak najbardziej wirówki, ale widzicie, jakie są ziemie. To jest przykład właśnie to pole średniej jakości ziemia, dla niektórych bardzo słaba, bo to jest coś czwarta B może, także u nas ziemie są lekkie, piaszczyste. No ale kurde, naprawdę moim zdaniem nie ma się czeg-, czego czepić. Ziaren nigdzie nie widać. No jedyne to po fionie ma to, że nie ma radlic za kołami i zostają takie po niej przejazdy. Tego nie unikniemy. Ale słuchajcie, jak ja widzę, sieją agregatami talerzowymi. Zawsze na jedną stronę też jest nagartane, także, także to tyl-, nie tylko tutaj. No cóż, nie ma chyba co więcej przedłużać. Ten odcinek nie będzie chyba zbyt długi, no bo <laughs> nie mieliśmy materiału testowego zbyt dużo, ale już yy, na pewno yy, latem, gdy będą siewy rzepaku lub jesienią, gdy będą siewy zbóż ozimych, yy, będzie tego więcej, będzie można więcej przetestować. A was cóż, moi drodzy, po pierwsze dziękuję wszystkim tym, co byli przez te dwa odcinki z budowy, co doradzali, co komentowali, co oceniali. Zachęcam do tego, aby ocenić dzisiejszy siew i testy tego yy, agregatu. No i zapraszam na ciąg dalszy, bo to nie koniec tej budowy, bo przecież testy zrobione i możemy teraz się zająć wyglądem wizualnym, no bo przecież nie zostawimy gołych spawów. Trzeba to pomalować, podszykować, może się uda i odnowić siewnik i zrobić na siew rzepaku już prawdziwy, elegancki zestaw siewny. Także zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby śledzić dalsze poczynania z agregatem. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!